Witam serdecznie, Joanna Głowacka, Telewizja ATV. Jesteśmy dzisiaj w Elektrowni Powiśle na pokazie Paprocki Brzozowski, a ze mną Klaudia Halejcio. Witaj serdecznie.
Dzień dobry.
Klaudio, czego ty się spodziewasz po dzisiejszym pokazie?
Ja troszeczkę widziałam, co tam chłopaki przygotowali, no ale oni mają w ogóle taki styl bardzo kobiecy, sensualny, bardzo dużo jest takich kryształków, prześwitów, te kroje są naprawdę piękne, podkreślające kobiecość, ale taką delikatną, zmysłową, przynajmniej ja ich tak czytam, że one są, no dzisiaj też jestem ubrana przez nich, więc mamy taki przesmak tego, co się tam pojawi, no ale jest niezwykle takie kobiece i delikatne, sensualne, jak mogłabym nazwać wszystkie ich projekty.
A jeżeli chodzi o twój styl na co dzień, to jaki jest?
<laughs> Dobry dres. <laughs> Dobry dres, wygodne trampki to jest chyba taka stylówka, którą lubię najbardziej. Albo jeansy, t-shirt, coś bardziej wygodnego, ale oczywiście jak są takie okazje, no to czuję się taka, wiecie, spełniona, w sensie kobieco i fajnie czasami założyć coś takiego, no ale jestem mamą, więc no, po prostu wygodniej mi jest w takich ciuchach po prostu na co dzień.
No tak, ale też jesteś wzorem do naśladowania dla wielu kobiet, bo tutaj tworzysz inspirujące treści, zabawne też, ale też często właśnie w tych rolkach, filmikach przemycasz modę i właśnie wiele kobiet cię podziwia, że masz swój styl, współpracujesz z wieloma markami i powiedz właśnie, jak z tym się czujesz, że możesz też się spełniać i łączyć taką pasję jak my kobiety, prawda, kochamy modę z pracą.
Dziękuję bardzo i to jest zawsze bardzo miłe. Natomiast podkreślam zawsze, że nie jestem totalnie ekspertem. Nie jestem też osobą, która śledzi bardzo trendy. Oczywiście wiem, co mniej więcej jest modne i uważam, że przy tych wszystkich trendach i tym, co się pojawia, trzeba mieć taki swój styl, bo nie wszystko to, co jest modne, pasuje nam. A teraz też żyjemy w takich czasach, że tak naprawdę ja mam poczucie, że wszystko jest modne. Idziemy ulicami i taka jest ta różnorodność, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Ja czasami się inspiruję jakimiś małymi rzeczami. Oczywiście mieć fajnie jakąś rzecz, która jest modna na dany sezon, ale klasyki są niezawodne.
<laughs> Tak, zgadzamy się, klasyka zawsze wygrywa. Klaudio, więc na koniec zapytamy cię o twoje plany zawodowe. Czy coś szykujesz? Czymś nas zaskoczysz?
Na pewno jest parę projektów, które się pojawią. I jakichś takich serialowych. Będzie mnie widać. Oczywiście no, największą uwagę przykuwam na swoje profile social media. Taki sobie postanowiłam czas od jakiegoś momentu w moim życiu, że to jest dla mnie ważne, to było moją pasją, kręcenie. Teraz jest po prostu też i no, taką prężnie działającą społecznością, więc zależy mi na tym, żeby moi odbiorcy mieli dużo kontentu i na tym się skupiam.
No właśnie, to jest piękne, Klaudia, bo ty się spełniasz zawodowo, spełniasz się jako mama, jesteś szczęśliwą kobietą. Powiedz w takim razie, czego jeszcze możemy ci życzyć?
<laughs> No właściwie chyba spełniłam wszystkie swoje marzenia. Jestem szczęśliwa i mam nadzieję po prostu, żeby to trwało, żeby to, co jest teraz, się nie zmieniło.
To w takim razie tego ci życzymy. Dziękujemy bardzo za rozmowę i życzymy co najlepsze.
Dziękuję bardzo, ściskam Was.